Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na naszym dzisiejszym spotkaniu. Ono jest w dużej mierze poświęcone pobytowi uczniów ze Stronia Śląskiego, który w, będzie miał miejsce w ośrodku A M W Rewita Mielno w terminie czternastego do dwudziestego października. Nim słowo o tym, jakie atrakcje przy współpracy z naszymi partnerami, których macie okazję Państwo zobaczyć przy obecnym stole, przedstawię, chciałbym dwa słowa powiedzieć o samej akcji ze strony spółki. Jako A M W Rewita w Polsce przyjmujemy w Zakopanem i w Mielnie grupy z powiatu nyskiego i z powiatu kłodzkiego. W naszym ośrodku będzie to trzydzieści pięć dzieci, w ośrodku Zakopanym będzie, jest to ponad pięćdziesiąt osób, które już teraz na miejscu jest. Jako spółka pokrywamy w stu procentach koszty zakwaterowania. Przy współpracy z darczyńcami, sponsorami pokrywamy również koszty wyżywienia i wewnętrznego transportu na terenie powiatu koszalińskiego. I to wszystko by się nie udało, gdyby nie nasi partnerzy, gdyby nie sponsorzy, ale też instytucje, które wsparły nas w działalności. Zakładam, że pan burmistrz jeszcze powie dwa słowa więcej o kolejnym pobycie, ale też zdradzę takiego rąbka tajemnicy, że w Mielnie to nie jest jedyny ośrodek, który przyjmie dzieciaki. W tym samym terminie w Arche, w hotelu w Mielnie, będzie grupa z, Grucho, z Głuchołaz. To będzie też około pięćdziesięciu dzieciaków. One przyjeżdżają dokładnie tym samym pociągiem i de facto tym samym transportem z dworca P K P przyjadą najpierw do nas, a później pojadą dalej do Arche.
Szanowni Państwo, także Zachodniopomorski Urząd Wojewódzki będzie brał udział w działalności pomocowej dla uczniów pochodzących z terenów powodzia, po, przepraszam, popowodziowych. W związku z tym delegatura koszalińska Urzędu Wojewódzkiego przygotowała warsztaty plastyczne dla uczniów. Warsztaty te będą prowadzić członkowie Zespołu Pracy Twórczej Plastyki z Koszalina. Mamy nadzieję na stworzenie atmosfery relaksu, wypoczynku, ale przede wszystkim także chcemy dać szansę i możliwość dzieciom na rozwijanie swoich zainteresowań, swoich pasji. Jak widzę, tutaj jest sporo instytucji i organizacji, które współdziałają w przygotowaniu tego pobytu uczniów ze Stronia Śląskiego w naszym regionie. Świadczy to przede wszystkim o tym, że do, jest dobra współpraca na terenie województwa zachodniopomorskiego, ale przede wszystkim naszym głównym celem jest dbałość o dobrostan uczniów ze Stronia Śląskiego.
Gmina Mielno tak naprawdę pomaga od samego początku. Ja się cieszę, że włączyli się i mieszkańcy, i radni, i przedsiębiorcy, i stowarzyszenia, i fundacje. Tak naprawdę wszyscy jesteśmy otwarci na tą pomoc i już od samego początku były organizowane pierwsze akcje pomocowe dla osób poszkodowanych powodzią. Cieszę się, że zaangażowanie jest tak wielkie, że radni też podjęli uchwałę o tym, żeby wspomóc jeden z samorządów finansowo. Teraz przechodzimy do kolejnych etapów. Ten ogień cały czas nie wygasł. To nie jest tak, że ta pomoc jest tylko potrzebna na początku. Ona musi być kontynuowana. Wiadomo, zbliża się okres zimowy, czas robi się coraz krótszy na, na, na tą szybką pomoc, więc staramy się pomagać w każdym aspekcie. I tu mamy kolejny ten wymiar, czyli pomoc dla, dla młodzieży. Tak naprawdę wszystkie jednostki, też wszystkie organizacje, które z nami współpracują, zostały poinformowane o tym, że te grupy trafią do nas. Będziemy wspomagać ich zarówno finansowo, jak i w, w ramach organizacji czasu. Cieszę się, że co prawda no, ciężko tu powiedzieć, że się cieszę, no bo to jest jednak trudna chwila dla, dla tych osób, które do nas trafią, ale że to właśnie nasza gmina będzie tutaj wspierać te, te grupy młodzieży i dzieci i że w tych trudnych chwilach będą miały to miejsce, gdzie będą mogły odpocząć, gdzie będą mogły spędzić fajnie czas i nie myśleć o tym, co się dzieje w miejscu, z którego, z które przyjechały, a tam ich rodzice, opiekunowie będą mogli spokojnie pracować nad tym, aby te samorządy odbudować. Także z mojej strony tyle. Jeszcze raz dziękuję wszystkim osobom, które się zaangażowały i chciałem tylko podkreślić, że gmina Mielno zawsze będzie otwarta na formy pomocy w każdym zakresie, jaka, jaki będzie potrzebny.
Ja przede wszystkim w imieniu głównego kuratora, pana Pawła Palczyńskiego, bardzo chciałam podziękować panu burmistrzowi, panu dyrektorowi, panu dyrektorowi za tą e, współpracę, za to wyciągnięcie ręki w stronę dzieci, które potrzebują pomocy. Dla nas bardzo ważnym jest as- aspekt edukacyjny e, i tutaj dzieci mają, będą miały zapewnione realizację i podstawy programowej, przygotowane bardzo dobrze stanowiska do pracy, do nauki, do spędzania wolnego czasu. I tak jak Państwo za moment się pewnie przekonacie, cały repertuar pobytu tutaj jest bardzo urozmaicony. Także w imieniu naszym, w imieniu kuratorium my deklarujemy wszelką pomoc na płaszczyźnie, jakiej tylko będziemy mogli udzielić. I jeszcze raz bardzo dziękujemy za tą współpracę, za to, że, że dzieci są tutaj dla nas wszystkich bardzo ważne.
Dzień dobry Państwu, Elżbieta Kopczyńska. Będąc radną, jestem również ratownikiem WOPR-u. Przez, jest to moja pasja.
Przez kilkadziesiąt lat prowadzimy zespoły ratownicze i przy tej akcji chcielibyśmy jako ratownictwo wodne, Powiatowy Zarząd Koszalin, zorganizować spot- takie spotkanie profilaktyczne dla dzieci, jak zachować się, jak zachować się bezpiecznie nad wodą, pierwsza pomoc przy użyciu fantoma, bo to jest bardzo istotne. Te dzieci, myślę, że na co dzień nie mają takiej możliwości, więc tutaj no jest to trudny okres, tak jak powiedział pan burmistrz, no ale niestety woda potrzebna jest do życia i musimy wiedzieć, jak się z nią obchodzić. A my to potrafimy jako ratownicy, zresztą wie, wiecie państwo, że ratownicy wodni pomagali również tam na miejscu i też służymy pomocą w tym zakresie.
Przechodzimy niejako do drugiej fazy pomocy dla tych, którzy ucierpieli w powodzi. Pierwsza to była ta pomoc materialna i za to wszystkim mieszkańcom regionu serdecznie dziękuję, bo naprawdę spotkało się to z olbrzymim odzewem w każdej miejscowości. To są organizacje pozarządowe, harcerze, którzy dosłownie z następnego dnia już organizowali tą pomoc. To jest wsparcie również samorządów, dla tych samorządów, które zostały tą powodzią dotknięte. Myślę, że teraz grupy, które przyjeżdżają do Mielna, to grupy dzieci, które powinny odpocząć, powinny odpocząć od traumy powodzi, od tego, co widziały na własne oczy, a jak wygląda powódź. Ja, w, będąc dzieckiem, też miałem okazję się przekonać, jak, jakim żywiołem jest woda, więc myślę, że chciałbym w imieniu wszystkich tych, którzy wsparli tą inicjatywę, życzyć im, aby tutaj po prostu odpoczęły, aby trochę zapomniały o tym niesamowitym stresie i tej traumie, którą, którą przeżyły tam na miejscu, a w tej chwili też w jakiś sposób rodzicom będzie łatwiej wracać powoli do, do normalnego życia, przywracać to życie tak naprawdę w Stroniu Śląskim. I, i w, a one, one niech po prostu odpoczywają, niech się cieszą tutaj bezpiecznym pobytem. Pozostaje nam życzyć takiej polskiej złotej jesieni i niech tutaj po prostu odpoczywają.
Jaki program zaproponowaliśmy Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji i program ten został zaakceptowany. Ja nie ukrywam, że jestem w bieżącym kontakcie zarówno z przedstawicielami F R S E, jak i z opiekunami grupy, która będzie u nas w, w Mielnie, w ośrodku A M W Rewita Mielno. Jeszcze raz powtórzę, że to wszystko dzieje się dzięki programowi Zielona Szkoła, który organizuje Ministerstwo Edukacji Narodowej razem z Fundacją Rozwoju Systemu Edukacji. Jako Agencja Mienia Wojskowego i Ośrodek Rewita Mielno jesteśmy tutaj jednym z partnerów całej, całej organizacji wydarzenia i jako Rewita tutaj w Mielnie koordynujemy pobyt, dlatego jeszcze raz dziękuję wszystkim tu obecnym osobom, które zabierały głos za wsparcie instytucjonalne, finansowe, które właśnie dzięki temu wsparciu możemy zaproponować naprawdę wiele atrakcji. Dzieciaki przyjeżdżają w poniedziałek o godzinie siedemnastej dwadzieścia po całodziennej podróży pociągiem. Następnie we wtorek, piętnastego października, zaczynają dzień wizytą w Archiwum Państwowym. Pan poseł Jarosław Rzepa zadeklarował, że przyjedzie i przekaże wsparcie materialne dla całej grupy i z nim też będzie spotkanie. Następnie w Radiu Koszalin dzieciaki będą miały wizytę w studiu i będą mogły zwiedzić całe studio Radia Koszalin. O godzinie szesnastej trzydzieści we wtorek oficjalne przywitanie całej grupy. Chciałbym zrobić spotkanie tych dzieciaków z naszymi sponsorami, darczyńcami, żeby też pokazać, ile osób realnie stoi za, za ich pobytem. Środę. Warsztaty plastyczne, o których mówił pan dyrektor w Zachodniopomorskim Urzędzie Wojewódzkim. O godzinie dziesiątej trzydzieści i do czternastej trzydzieści wizyta dzieciaków w, w miejscowości Dobre Małe. Tam jest małe mini zoo i tam będą miały pobyt ze zwierzakami, z ogniskiem, który trochę ich oderwie od tej rzeczywistości. Po obiedzie dzięki pani radnej Elżbiecie Kopczyńskiej będą miały warsztaty z ratownikami wodnymi. Następnie akcja animacja przeprowadza animacje dla dzieciaków w godzinach wieczornych. Potem mają kolację i to ważne, każdego dnia dzieciaki mają zapewnione śniadanie, obiad i kolację. siedemnastego października mają spotkanie w Centrum Ekologicznym w Sarbinowie. To jest jednostka prowadzona między innymi przez powiat koszaliński, któremu również dziękuję za zaangażowanie i tam również będą miały ognisko, dość ciekawy pokaz wiedzy z zakresu edukacji ekologicznej. O godzinie szesnastej będą miały konkurs tutaj z dla dzieciaków nie tylko z terenów ze Stronia Śląskiego, ale również dla dzieciaków z Mielna, który pokaże, na którym zależy nam, żeby pokazać, jak wiele osób gdzieś stoi za tymi akcjami pomocowymi, więc tematem jest wsparcie w trudnych sytuacjach. Następnie mają animację z akcją animacją. W piątek wyjazd do Sianowa w ramach Sianowskiego Centrum Wiedzy. Tam będą miały pobyt i aktualne informacje z zakresu kultury i nauki. Następnie pan wiceminister cyfryzacji Rafał Rosiński przyjedzie z nowoczesnymi gadżetami dla tych dzieciaków z Ministerstwa Cyfryzacji, a po obiedzie będą miały warsztaty z toreb ekologicznych i z bransoletek przygotowane przez Stowarzyszenie Mama w mieście Koszalin. W sobotę wizyta w koszalińskim akwaparku, wizyta w kinie, I czas wolny, bo też chcemy, żeby te dzieciaki jednak zaznały trochę morza. Dla niektórych, jak dzisiaj rozmawiałem, to będzie pierwszy raz, kiedy są nad polskim morzem, więc jak najbardziej chcemy, żeby poczuły smak Bałtyku i żeby tutaj trochę zrelaksowały się, odpoczęły od tego, co mają na chwilę, na ten moment u siebie w domu. I w niedzielę o godzinie dziewiątej trzydzieści wyjazd na dworzec P K P. Jako że to są dzieciaki z klasy cztery sześć, też nie chcemy ich przebodźcować tymi atrakcjami, stąd zależy nam na tym, żeby one po prostu tutaj czuły się swobodnie, więc w ramach współpracy z powiatem koszalińskim będą tutaj dyżurować psychologowie młodzieżowi, którzy będą dostępni de facto cały czas, gdy trzeba by było przeprowadzić jakąś trudniejszą rozmowę o tym, co się wydarzyło. Za to wsparcie wielu instytucji, różnych sponsorów, ponieważ tych, tych osób jest naprawdę bardzo sporo. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i liczymy na to, że dzieciaki za tych kilka dni, jak do nas przyjadą, będą mogły naprawdę wykorzystać pobyt do granic możliwości i wrócą do domów, mam nadzieję, trochę bardziej wypoczęte, zwłaszcza że teraz mają naprawdę trudny czas za sobą, ale też przed sobą.